To już ostatni vlog.
Oczywiście z Polski. Dlatego, że ruszamy, jesteśmy już w Piwnicznej Zdrój i za chwilę będziemy przekraczać granicę ze Słowacją.
I tą trasę znamy, bo ją pokonujemy bardzo często. Słowacja, Węgry, Serbia, Bułgaria, nasza ulubiona jak do tej pory Turcja, a potem zaczynamy nieznane. Iran, Pakistan, Indie.
Dokładnie. A jesteśmy w tej chwili w Piwnicznej Zdrój, ale tutaj akurat w tym miejscu, na tym parkingu jesteśmy pierwszy raz. Tutaj przyjechaliśmy późno w nocy i rano, jak się obudziliśmy, mega zaskoczenie. Okazuje się, że parking jest za free, są pięknie wybudowane sanitariaty. Wzięliśmy prysznic, <laughs> można było się odświeżyć w podróży.
Więc ostatni kontakt z Polską taki luksusowy, można powiedzieć. Teraz może nie będzie już mniej luksusowo, ale y, troszeczkę pewnie im dalej, im te kilometry będą nam uciekały, tym będzie ten poziom może troszeczkę spadał, jeśli chodzi o karawaning. Z punktu, czyli z granicy do New Delhi mamy około siedem tysięcy kilometrów, siedem tysięcy trudnych kilometrów, bo ta część już od Turcji, praktycznie od połowy Turcji będzie dla nas nieznanym. Tutaj jeszcze troszeczkę jedziemy, nastawiamy się, szukamy, no i załatwiamy ostatnie sprawy.
Jeszcze została nam poczta. Z większością patronów widzieliśmy się na zlocie. Bardzo dziękujemy, bo impreza wypaliła i naprawdę, naprawdę było super.
Ale to, co zdarzyło się w Sadówce, to zostaje w Sadówce i ci, którzy nie byli, to mogą żałować.
U niektórych patronów tak się zdarzyło, że byliśmy nawet w domu, ale pozostały nam jeszcze paczki do wysłania i kartki. Nasi patroni od trzydziestu złotych dostają kartki, natomiast z wyższych progów są to magnesy i różne prezenty. Także zachęcamy. Następne kartki będą wysłane, mamy nadzieję, że już z Indii.
A z tym, że zostaje to w Sadówce i możecie żałować, to trochę śmiechem, żartem. No, nie spodziewaliśmy się, my robiliśmy pierwszy raz taką edycję i postanowiliśmy też w ten sposób, że chcemy w pełni skorzystać z kontaktu z naszymi fanami, patronami i wszystkimi, którzy przyjechali. I nie pracowaliśmy, czyli nie nagrywaliśmy żadnego vloga, każdy tam sobie nagrywał jakieś pamiątki. Wyszło naprawdę super, ta, taka, takiej atmosfery się nawet nie spodziewaliśmy, troszeczkę byliśmy zestresowani na początku, ale chyba wyszło ideolo.
Wyszło ideolo, mimo że ja miałam problemy ze zdrowiem, ale już jest ok, bo mam też wiele o to pytań. Jest jeszcze jedna sprawa. To była taka impreza pożegnalna.
Tak.
I przez to, że ten zlot tak wypalił i była tak świetna atmosfera, tak fantastycznie ludzie przyjechali, planujemy po powrocie drugą edycję, także już z góry zapraszamy za rok, też w Sadówce.
Subskrybujcie nasze Facebooki, Instagramy, YouTube, bo będziemy o tym informować chwilę wcześniej niż teraz, bo teraz było trzy tygodnie, żeby się zebrać i przyjechało sześćdziesiąt załóg, ponad sto pięćdziesiąt osób, więc jest to bardzo dla nas wynik satysfakcjonujący. Z wieloma z wami zobaczyliśmy się na raz, a, a teraz kiedy? No mniej więcej za rok. Za rok.
<laughs> Część rzeczy mogliście oglądać na Instagramie w relacjach, bo tylko w ten sposób został zlot udokumentowany. Opowiedzcie historię tego, tak.
Przepraszam.
Maja będzie opowiadała.
Będzie pokazywała.
Eee, wymyśliliśmy to razem, żeby narysować plakat. Na początku miałby to być taki po prostu, że będzie du- e, narysowane dużo rzeczy, a e, wymyśliliśmy, że narysujemy groszka i podziękowania oraz nasze skojarzenia z tym biwakiem. E, s-
Jakie macie skojarzenia z biwakiem?
Na przykład ognisko,
e, że
Tak, było ognisko, tatuaże też były.
tatuaże,
e, tak, na jedzenie, kukurydza bardzo,
wojna na przykład na kukurydzę. No bo ty...
Tak, kukurydza bardzo dużą rolę odegrała.
bardzo istotna, loteria, e, też wycieczka tym e,
Tak. I
I
Ikarusem
karusem.
karusem.
do z, skansenu.
Karusem, tak.
Podobała ci się wycieczka?
Tak.
Bardzo.
Wszystkim wam się podobała?
E, tak.
Tak.
<laughs>
Słońce.
Najlepszy biwak pod słońcem, tak. I słońce było, chwilę chociaż padało, nie?
No.
No, ale to chwilę.
A to chwilę, żeby umyć samochody po
Ale to chwilę.
Tak.
Tak.
imprezie. Dziękujemy bardzo.
Proszę.
Dziękujemy bardzo, jesteście kochane. A teraz śledźcie nas na bieżąco, dlatego że no czuję, że będzie się działo, bo niedługo już będziemy w tej części świata, w której nie byliśmy.
Okej, oficjalnie startujemy, przekroczyliśmy polską granicę, jesteśmy na Słowacji i zaczynamy ze stanem dwieście osiemdziesiąt pięć tysięcy dziewięćset trzydzieści dziewięć kilometrów. To jest nasz początkowy wynik i zobaczymy, na ilu zamkniemy się groszkiem, ile groszek przejedzie podczas tej wyprawy. A na razie Słowacja, jedna z takich przymusowych trochę dla nas rzeczy. Raz, że mamy tutaj zwiedzone już dużo. Dwa, to drogi na Słowacji w dalszym ciągu powiedzmy, że są budowane, chociaż one są tak budowane, że...
Że jeszcze żadna nie została nigdy skończona.
I Słowację robimy tranzytowo, bo dopiero będziemy za winiety mogli u nich płacić, jak będzie można przelecieć je na raz, Słowację na raz, a na razie to turystycznie, powolutku jedziemy sobie, zwiedzamy pagórki, górki.
Podzi- podziwiamy górki, bo tutaj są ładne górki. Dzisiaj jedziemy trasą wyjątkowo ładną i jest całkiem fajna pogoda, bo zwykle jakoś tak nam się zdarza, że przez Słowację przejeżdżamy jak pada. A teraz jest słoneczko i ta trasa jest taka właśnie bardziej pagórkowata.
This is as good a day as any to start the rebuilding of life. The roads that lay open are many when the old one's gone under the knife. And I can feel the sun on my skin.
Jeśli nasza składnia będzie trochę nie do końca y, gramatyczna, bo się składała, to sorry, ale jest czterdzieści trzy stopnie, jesteśmy na Węgrzech w Szeged.
czterdzieści trzy stopnie w cieniu, bo nasz termometr jest pod czterdzieści cztery już jest i trzy.
W cieniu. czterdzieści cztery?
I my mamy termometr pod autem.
Autem, tak. Da-, z daleka od rury wydechowej wszędzie.
Tylko na pewno nie jest na słońcu. Chyba że asfalt jest tak nagrzany.
I Węgry to jest taki jeden z naszych przystanków na trasie, gdzie myśleliśmy, że uda nam się zatankować tanie paliwo, bo jest taka dziwna zasada, że, no, znaczy dziwna, no ona jest dziwna w tych czasach, bo wszystkie te sankcje wojenne równo miały wszystkich objąć, miała być solidarność, ale Węgrzy powiedzieli, że będą neutralni w tym całym konflikcie, który wiecie jaki jest. I dzięki temu mają paliwo po czterysta osiemdziesiąt forintów, a to jest w przeliczeniu około pięć sześćdziesiąt powiedzmy. Natomiast jak jesteście zagraniczni, to tankujecie za siedemset czterdzieści forintów, czyli to jest niecałe tam osiem złotych. I teraz ktoś gdzieś pisał na którymś z forów, że można zatankować na stacjach automatycznych, to nie dotyczy właśnie tych stacji.
My oczywiście postanowiliśmy to sprawdzić i byliśmy już na dwóch takich stacjach, ale są postawione albo specjalne budki już na takich stacjach, albo jeżeli nie ma osoby, która to weryfikuje, czyli to skąd jest rejestracja samochodu, to wtedy trzeba wysłać zdjęcie.
Tak. To wygląda to właśnie tak, jak tutaj teraz zobaczycie. Please send a photo, czyli wyślij foto, faktury, regis-, dowodu rejestracyjnego albo twojego dostępu do banku na jakiś tam adres w ciągu dwudziestu czterech godzin i potem w ciągu piętnastu dni jest refundacja.
No i tak jak widać, jak pokazuje historia, pokorne ciele dwie matki się, więc to chyba dobrze być jest neutralnym, tak? I
Chyba całe dzieciństwo słyszałem to powiedzenie.
ja tak sobie myślę, że najwięcej, tak patrząc się na historię, tak wracając się wstecz, to kraje, które nigdy nie opowiadały się po konkretnej stronie, czyli nie, nie robiły sobie jakichś dodatkowych wrogów, wychodziły na tym najlepiej. Ale, i tutaj ale,
Ale, no. Sam słucham z ciekawością, co Aldona mówi, bo nawet nie wiem, co chce powiedzieć.
bo jeszcze na ten temat nie rozmawialiśmy. I ja sobie tak myślę, że gdybym była na miejscu władzy węgierskiej, ale też polskiej, ja bym to zrobiła to samo. Dla swoich, bo tak, oni chronią siebie, oni tutaj zostawiają swoje podatki i coraz częściej się spotykamy w naszych podróżach z takimi przypadkami, kiedy dla mieszkańców Jest coś taniej, a ci z zewnątrz, zagraniczni, płacą więcej i myślę, że to jest sprawiedliwe.
Znaczy oni chronią, dobra, chronią swoich obywateli, okej. Ale to już nie wchodźmy w taką retorykę, bo to nie, nie jest korzystne dla algorytmów. Po prostu jest nacjonalizm. W wielu kwestiach jest nacjonalizm. Czy Unia Europejska, czy inne twory miały powodować, że nie będzie żadnych yy, czy granic, czy żadnych różnic, czy wszyscy będą traktowani tym samym prawem. Tak jak widać, da się. Już nie będziemy w całą tą geopolitykę wchodzić, bo to jest bez sensu. Ważna informacja, nie zatankuje się taniej na Węgrzech, trzeba kombinować. Teraz mamy trochę szkopuł, bo w Serbii na pewno to paliwo z koło dychy, tam zawsze było droższe. Dlatego chyba i tak zatankujemy tą ceną dla turystów. siedemset czterdzieści huf. siedemset czterdzieści forintów. Tak to już jest z tymi naszymi podróżami, że paliwo to teraz jest taki najbardziej... Największy teraz na koszt. Nawet jedzenie nie jest takie drogie jak paliwo.
Tak, dlatego też udajemy się w kierunku Iranu, gdzie podobno w tej chwili cena za litr to jest pięć groszy.
A jak nie uda nam się nic innego wymyśleć, to jeszcze chyba na morzach nie ma takich obostrzeń, więc spadamy na morze, na jakąś łódkę. Będę wymiotował, ale będę pływał. Szybka aktualizacja jeszcze tego wiatraczka w oknie dachowym, bo dużo ludzi pytało o aukcję, jakie to wiatraczki, jakie yy, moce i tak dalej. I żeby nie odpisywać wszystkim, to w jednym zdaniu to zawrę. Yy, jeśli chodzi o samą aukcję, to sprzedawca niestety nie był na tyle kompetentny, albo nie wiedział, albo nie wiem, yy, i sprzedał wiatraczki, które działały tylko w jedną stronę. I teraz tak, yy, zamontowałem dwa, jeden w jedną, drugi w drugą i myślałem, że będę po prostu sobie przełączał pojedynczo, żeby był wyciąg albo wwiew. No i powodowało to, że jeden z tych wiatraczków zawsze się grzał i żeby nie spalił się w którymś tam momencie, jeśli będzie działał na odwrót, zrezygnowałem całkowicie z tych wiatraczków. Wiatraczków już nie odsyłałem, wykorzystałem je, bo one są silen-, silenty, silenty, czyli cisze, ciche i one teraz są w lodówce. Mają dość dużą przepływowość, bo tam jest koło tysiąca siedmiuset czegoś tam na minutę, ale whatever. Tutaj zrezygnowałem całkowicie z wiatraczków komputerowych na rzecz rozwiązania, które podpatrzyłem u Andrzeja z Majowania, bo on miał coś takiego zrobione i kupiłem zwykłą, e, zwykły wentylator do chłodnicy. To jest jakiś tam tuningowy wentylator siedem cali i on już ma możliwość przełączania e, kierunku lewo-prawo i działa bardzo dobrze. Moc jego to jest osiemdziesiąt watów, ale to jest tak duża moc, że czuć tą bryzę, czuć ten powiew, jak się go włączy, ale nie było się bez problemów. Zamontowany jest na dwóch podporach. Tutaj jeszcze była taka osłona, którą nie wykorzystałem, zdjąłem, żeby się to wszystko zmieściło. On ma wysokość sześć centymetrów, więc idealnie mieści się w tym momencie w to miejsce do okna. To jest Fiamma Vent czterdzieści na czterdzieści. Więc jak będziecie chcieli to powtórzyć, to możecie to sobie zrobić, ale Mam jeden problem i nie wiem teraz, z czego to wynika. Czy wynika to z tego silnika w tym wiatrza, wiatraku, czy wynika to ze sterownika, bo tutaj jeszcze jest zamocowany ten sterownik, który raz, że reguluje kierunek, a dwa, że reguluje prędkość tego wiatraka. I nie znam się na tyle na prądzie, żeby stwierdzić, gdzie jest tutaj jakiś problem, czy to jest silnik, czy to jest ten sterownik, bo jak, mam nadzieję, że będzie mnie słychać, będę mówił trochę głośniej. Jak włączymy go na pełną moc, to elegancko sobie wszystko ładnie huczy. E, tutaj mi została dziura, jeszcze muszę ją zaślepić, bo konieczne było przeniesienie tego regulatora obrotów tutaj, bo jeszcze dokupiłem, o zaraz mi obciągnie tę roletę, dokupiłem roletkę, bo wcześniej mieliśmy taki e, po prostu kawałek jakby alufoxa, który zakładało się na ramy. To było upierdliwe, więc zrobiłem to tak już fabrycznie, systemowo. I teraz zobaczcie, jak zaczynam zmniejszać tą prędkość. O. I nie wiem, czy to będzie słychać, bo nie za każdym razem jest nam potrzebne aż y, takie duże wietrzenie. Czasami by się na przykład w nocy przydało coś takiego, ale jak zmniejszymy tą prędkość, nie wiem, czy to będzie słychać, to zaczyna piszczeć tak dziwnie ten silnik. Tam pal licho piszczenie, bo i tak używam to teraz w ten sposób, że wietrzymy, jak coś gotujemy, jak coś robimy, to wtedy jest włączony tam powiedzmy na pięć minut, bo też dosyć mocno obciąża ta chłodnica, ten wentylator chłodnicy, akumulator, więc takie działanie na pełnej parze to, to nie bardzo, żeby to cały czas tak używać. I zastanawiam się, no bo nie zdążę już zmodyfikować niczego, czy da się to jakoś zamienić w trakcie jazdy. Może ktoś z Was jest bardziej doświadczony, bardziej zna się na tym przepływie prądu. Ten regulator, on reguluje między dwanaście a trzydzieści sześć voltów. Być może potrzebny jest mniejszy, żeby nie piszczał. Być może ten typ tak ma, może ktoś z Was ma, to jest wentylator Turbo Works i one po prostu będą tak piszczały. Na razie się muszę z tym pogodzić, może coś się uda jeszcze w trakcie trasy zmodyfikować, ale nic innego na razie nie wymyślę i jeszcze sobie tak zastanawiam się nad gdzieś kupieniem po prostu już w trasie potem zwykłego komputerowego, jednego, już bez regulacji wciąg, wyciąg, tylko żeby po prostu wyciągał na stałe, bo chyba częściej tak będziemy korzystać z tego wyciągu. Ale to zobaczymy, może ktoś mi podpowie, może się jeszcze uda coś z tym zrobić, może tam trzeba coś wyciąć, wylutować albo coś zrobić i, i to wystarczy, żeby to nie piszczało. Bym był bardzo wdzięczny za pomoc, bo jednak w kierunkach, w których się udajemy, ten wiatrak jest bardzo potrzebny. Więc tak w skrócie wygląda sytuacja z tym wiatrakiem. Jak się ktoś z Was o to pytał, a jak się nie pytał, a interesował się, jak to zrobić, to między innymi tak to wygląda. No i, no i zobaczymy, zobaczymy, śledźcie, zobaczymy, czy ktoś się odezwie, czy się uda to w jakiś sposób zmodyfikować, żeby nie było tego piszczenia, tego świstu. Jeszcze na koniec pokażę Wam to obciążenie, bo ono jest dość duże. Stoimy teraz w cieniu, panel coś tam ładuje nie za wiele, akumulator jest naładowany dwanaście dziewięćdziesiąt jeden i teraz zacznę od zera.
Z wyciągiem. No gdzie mnie się tu wy ten... Widzicie, na tym zerowym, gdzie piszczy, to tego prądu praktycznie nie pobiera nic. Ale jak już go włączę na maksa, to widzicie, automatycznie. Ale nie jest źle, jakoś wcześniej mi spadało mocniej. Może akumulator jest teraz dobrze doładowany, chociaż cały czas spada. Spada, dwanaście sześćdziesiąt siedem, zaczynaliśmy dwanaście dziewięćdziesiąt. Tak huczeć na pełnym biegu oczywiście można, ale nie za długo, bo akumulator tego za bardzo nie, nie wytrzyma. I tak się teraz zastanawiam, czy Fiamma, to się mówi Fiamma, czy to jest włoska firma, się mówi Fiamma? Fiamma? Nie Fiamma? Fiamma, Fiamma, oni tak mówią, Fiamma! Nie, to po chińsku. Dobra, sprawdzimy tą Fiammę. Nowasko, tekst. Włoski. Wprowadź tekst. F I A M M A. Fiamma. No, to po włosku Fiamma.
No to kochani, kupujemy kampera, no bo przecież do Indii trzeba mieć sprzęt i dużo rzeczy. No i postawiliśmy na taki autokar. Jesteśmy w Serbii, no i właśnie tutaj Daniel yy, luka, co działa, co nie, czy wszystko jest sprawne, czy na pewno ten, no ale zobaczcie, robi wrażenie, nikt takiego nie ma i tak w drodze do Indii będziemy sobie przebudowywać powolutku, no bo do Indii będziemy trochę jechać, trochę będziemy robić przystanków i w czasie tego będziemy coś tam sobie budować, coś tam sobie przekładać. Potem pokażemy Wam, jak to wygląda w środku.
A tak naprawdę to nie zmieniamy na Neoplana. Jakby ktoś chciał naprawić Neoplana, to już może się skontaktować, tam na dole jest kontakt, bo po prostu chłopakowi wysiadło okno, a dzisiaj jest taka pogoda, jaka jest, cały czas pada, więc do Belgradu, żeby wrócił z turystami, to będzie mu ciężko, żeby mu nie napadało. Jesteśmy na Różowym Jeziorku, tutaj kończymy odcinek, dotarliśmy do Serbii, relaks w naszym no już ulubionym miejscu, bo jesteśmy tutaj po raz trzeci i ze względu na pogodę będziemy sobie teraz mogli wygrzać się, do Różowego Jeziorka się schłodzić, wygrzać się, do, do Różowego Jeziorka się schować. Odcinek z tego miejsca wyskoczy Wam tutaj, całą Serbię, też polecamy całą serię z Serbii, która była w tamtym roku. Różowe Jeziorko lubimy, bo tutaj jest oprócz tego, że leczniczo, to jest też bardzo fajnie, relaksacyjnie. No i kończymy na dziś. Następny odcinek za tydzień, dalej z naszej trasy do Indii. Więc nie zapomnijcie subskrybować, żeby Was nic nie minęło. Dziękujemy, że obejrzeliście odcinek do tego momentu. Dziękujemy patronom za wsparcie i do następnego. Trzymajcie się, hej!